Aborcja jest problemem, który wzbudza ogromne kontrowersje w naszym kraju. Jej przeciwnicy postulują, by została całkowicie zakazana, ponieważ dochodzi wówczas do zabicia człowieka, a bez względu na poglądy religijne czy ideologię, prawo do życia należne jest każdemu, co zaznacza praktycznie każdy dokument odnoszący się do wartości ludzkich, z powszechną deklaracją praw człowieka na czele. Fakt ten potwierdzają lekarze i biolodzy, wskazując na zapłodnienie jako moment zaistnienia nowego organizmu. Nie jest to zatem subiektywne twierdzenie osób o określonym światopoglądzie, ale biologiczny pewnik. Tymczasem zwolennicy aborcji uważają, iż decydowanie o nowym życiu powinno wyłącznie leżeć w gestii matki, w której ciele dziecko wzrasta. Celem wystąpienia będzie przedstawienie wybranych przykładów propagandy proaborcyjnej stosowanej przez przedstawicieli tychże środowisk, głównie polskich feministek zrzeszonych w takich grupach jak Aborcyjny Dream Tour, Ogólnopolski Strajk Kobiet, Dziewuchy Dziewuchom. Jak wynika z jednej z definicji słownika języka polskiego, propaganda to technika sterowania poglądami i zachowaniami ludzi polegająca na celowym, natarczywym, połączonym z manipulacją oddziaływaniu na zbiorowość. Przyjrzyjmy się zatem, jakimi metodami i formami wypowiedzi zwolennicy aborcji tłumaczyli swoje racje i w jaki sposób pragnęli w taki sposób oddziaływać na słuchaczy. Dla jasności dodam, że analizie podlegają grupy wspierające tak zwaną aborcję na życzenie, czyli zawsze i wszędzie, kiedy tylko kobieta wyrazi na to chęć. Natomiast jeżeli będę wspominać o zwolennikach tak zwanego konsensusu prawa aborcyjnego, które teraz obowiązuje, będzie to osobno zaznaczone w tekście. Tym, co najmocniej zwraca uwagę, jest z pewnością swoista nowomowa stosowana przez te środowiska. O dziecku poczętym nie mówi się jako o człowieku. Nazywa się je problemem, ewentualnie odnosi się do biologicznych terminów jak zarodek, zygota czy płód. Oczywiście nawet niewielka wiedza biologiczna pozwala stwierdzić, że każde z tych określeń dotyczy rozwoju prenatalnego człowieka, jednak w wydaniu zwolenników aborcji zdają się być one czymś zupełnie innym. Uznają, iż stoją one w sprzeczności z człowieczeństwem, ponieważ na tym etapie nie ma mowy o byciu człowiekiem samodzielnie funkcjonującym. Przy okazji warto wspomnieć, że zasadniczo człowiek w pierwszych latach swojego życia nie jest bytem samodzielnie funkcjonującym, chociaż na zewnątrz organizmu matki, więc ten argument również wydaje się być nietrafiony. Równocześnie też sami zwolennicy aborcji nie potrafią jednoznacznie stwierdzić, kiedy ich zdaniem ów zarodek cudownie przemienia się w człowieka. Jedni uważają, że w momencie uchwycenia przez lekarzy bicia serca, inni, i to już są takie bardziej skrajne wypowiedzi, że dopiero po porodzie. Wychodziłoby na to, że nagle z bliżej niezidentyfikowanego zarodku następuje ewolucja w człowieka, choć co ciekawe, nie może się z niego narodzić jakiś inny organizm.
Z kolei samej aborcji, która ze swej definicji jest procesem przerwania ciąży, czy to w sposób mechaniczny, czy przez wywołanie wcześniejszego porodu, forma tutaj nie ma większego znaczenia, doprowadza do zabicia rozwijającego się nowego życia, nowego człowieka. Tymczasem środowiska proaborcyjne nie nazywają dostępności aborcji dostępnością do zabijania. Profesor Magdalena Środa, z wykształcenia etyk, uważa, iż prawo do aborcji jest prawem do wyboru. To właśnie słowo wybór pada najczęściej w debacie dotyczącej ochrony życia poczętego ze strony zwolenników aborcji. Postulując wolność jednostki, w tym wypadku matki, która ewentualnie decyduje się na taki krok, zupełnie wykluczają los zabijanego człowieka, całkowicie pozbawionego możliwości samoobrony. Kolejnymi zwrotami, mającymi na celu oswoić z aborcją, jest prosty zabieg. Nawet nie operacja, ale właśnie zabieg, będący według owych środowisk, z członkiniami aborcyjnego Dream Touru na czele, czymś bezpieczniejszym niż poród lub zaawansowana operacja. Co więcej, jest ona podobno doświadczeniem wzmacniającym. Kompletnie zostaje tutaj pominięty nadal badany, ale jakże ważny aspekt psychologiczny kobiet, a nawet całych rodzin po dokonaniu aborcji, jakim jest tak zwany syndrom postaborcyjny. Choć naukowcy nadal spierają się i trudno go jednoznacznie sklasyfikować, środowiska proaborcyjne, głównie feministyczne, uważają, że on nie istnieje, zaś samo dokonanie aborcji zupełnie nie wpływa na psychikę kobiety. Wspomniane wcześniej wzmocnienie odnosiło się do kwestii biologicznych i zdrowotnych. Pewnym symbolem takiego podejścia było jedno z wydań Wysokich Obcasów z 17 lutego 2018 roku. Jest to dodatek do Gazety Wyborczej dedykowany kobietom, na okładce którego widniały trzy radosne panie z koszulkami z napisem Aborcja jest okej. W samym numerze pojawił się tekst ustosunkowujący się pozytywnie do zabijania dzieci, konsekwentnie tak nie nazywanego. Powoływano się także na badania, wedle których 1 na 3 kobiety ma za sobą aborcję. W materiale okładkowym padły choćby takie zdania. Aborcja jest normalna. Jestem za aborcją. Każdy kocha kogoś, kto miał aborcję. Do tego dużo różu, uśmiechu i brokatu. Trzeba przyznać, że to wydanie nieco zantagonizowało zwolenników aborcji, ponieważ nie każdy zgadzał się z tak śmiałymi tezami, wygłaszanymi w bezpośredni i niemal cyniczny sposób. Niemniej mnóstwo osób uznało to za coś w rodzaju swoistego coming outu, będąc jednocześnie przekonanym, że aborcja faktycznie jest czymś normalnym, skoro dotyczy przynajmniej 1/3 kobiet w kraju. Aborcyjny Dream Tour jest również bardzo aktywny w mediach społecznościowych. To właśnie tam pojawiła się jedna z akcji rozpoczętych przez członków tej organizacji, która została skierowana przeciw obrońcom życia.
Wyprodukowano naklejki z różowym napisem aborcja, przypinki głoszące, że aborcja to normalność, ale przede wszystkim mocno prowokujące naklejki o kolorze tęczowym z napisem niech płód, który uratujesz, będzie lesbijką dokonującą aborcji. Oczywiście autorki uznały, iż odpowiadają żartem na fakt, iż miałyby czuć się winne dokonywania lub namawiania do zabiegu. Swoista nowomowa kierowana jest także w kierunku tych, którzy myślą zupełnie inaczej niż przedstawiciele proaborcyjnego, niemal z definicji tolerancyjnego myślenia. Najczęściej wśród inwektyw wypowiadanych w sposób agresywny, kompulsywny, co można było zaobserwować podczas czarnych marszy, do których jeszcze nawiążę, padają zwroty jak ciemnogród, fanatyzm. Rzekomo poglądy antyaborcyjne wśród ludzi nie są efektem ich rozsądku czy rozważań, ale podleganiu manipulacji, bezmyślnego przejmowania tego, co ktoś narzuci. W tej kwestii domyślnie zwykle bywa to Kościół katolicki, choć niemal wszystkie religie z założenia wspierają życie ludzkie i wskazują, iż należy mu się szacunek. Podobnie było po odczytanym w wielu kościołach postulacie do posłów, by zajęli się ustawą antyaborcyjną. Z tym też wiąże się konkretny werbalny atak na osoby duchowne i miejsca sakralne. Feministki wypisywały choćby na ścianach kurii różne napisy, najczęściej dotyczące właśnie prawa do decydowania o sobie, w tym mocno obrażające wartości katolików, ponieważ są one aluzją do słów Jezusa wypowiadanych w czasie ustanowienia Eucharystii: oto krew moja i ciało moje, wara wam. Do tego dochodziła jeszcze krytyka dotycząca lekarzy opowiadających się za życiem nienarodzonych. Oczywiście ci lekarze, którzy dopuszczali aborcję, byli wręcz bohaterami, natomiast ci, którzy się jej sprzeciwiali, mając identyczne wykształcenie, nagle stawali się szarlatanami, osobami niekompetentnymi lub, jak to głosiły niektóre z haseł, chcemy lekarzy, nie misjonarzy, czyli zwykłymi misjonarzami, a nie kimś naprawdę wykształconym, znającym się na swoim fachu. Do sporych eskalacji konfliktu między obrońcami życia a zwolennikami możliwości zabijania ludzi nienarodzonych były właśnie czarne marsze. W związku z rozpatrywaniem przez Sejm obywatelskiej ustawy antyaborcyjnej, środowiska będące za zabijaniem, w tym zawiązany z tej okazji ogólnopolski strajk kobiet, organizowały i zachęcały do uczestnictwa w tych wydarzeniach w większości dużych miast w Polsce. Pierwszy taki marsz miał miejsce 23 września 2016 roku. W czasie swoich protestów, oprócz możliwości wypowiedzenia się na temat tego, jak bardzo tej ustawy nie chcą, nazywały ją zresztą zaostrzeniem ustawy antyaborcyjnej obowiązującej od 1993 roku, bardzo często atakowały wartości znaczące w życiu osób kojarzących im się z konserwatyzmem, a tym samym popierającym zakaz legalnego zabijania. Stąd wiele uczestników prezentowało hasła uderzające właśnie w katolicyzm oraz symbole patriotyczne.
Przykładem może być choćby odśpiewanie „Biskup kobiety wróg” lub „Nie będzie biskup pluł nam w twarz, ni dzieci rodzić kazał” na melodię Roty oraz wykorzystywanie symbolu Polski Walczącej poprzez dodawanie do niego części intymnych kobiecego ciała. Równocześnie, występując pod kościołami i odczytując swoje przemyślenia oraz stanowcze żądania, by księża pozwolili im żyć tak, jak chcą, powoływały się na papieża Franciszka, którego polscy duchowni mieliby nienawidzić. Co warte przypomnienia, biskup Rzymu jest zdecydowanym przeciwnikiem aborcji, więc wskazanie go w wypowiedzi i próba skonfrontowania jego poglądów była jasną manipulacją. Wśród wielu transparentów znalazł się choćby rysunek nagiej kobiety z rozłożonymi ramionami, mającej przypominać Jezusa cierpiącego na krzyżu, oraz różne chwytliwe, ale i odważne hasła, jak siedź w swojej kaplicy, a nie w mojej macicy, a także totalnie kuriozalne, dokonujące hiperbolizacji problemu, aborcja w obronie życia oraz zakaz aborcji zabija. Tutaj należy krótko dopowiedzieć, że chodziło zapewne o kwestię ciąży zagrażającej życiu matki, czyli sytuacja taka, kiedy kobieta choruje i równocześnie jest w ciąży. Jednak tutaj zarówno prawo stanowione, jak i prawo moralne absolutnie takich osób nie dotyczy, jeżeli na skutek leczenia dziecko umrze. Jeżeli rzeczywiście kobieta dokonuje najpierw aborcji, a później leczenia, no to już jest to konkretny zarzut. Natomiast wybitny irlandzki onkolog John Crown stwierdził, że choć podejmował w swej praktyce lekarskiej wiele trudnych decyzji względem kobiet ciężarnych, w tym o poddaniu ich chemioterapii, nigdy nie zdarzyło się, by aborcja była konieczna dla ratowania życia matki. Więc też jest to taka pewna właśnie tutaj forma przerażenia słuchaczy, wyolbrzymienia problemu, który tak naprawdę formalnie można powiedzieć nie istnieje. Pewnym symbolem marszy popierających aborcję stały się wieszaki. Według narracji feministek przez wiele lat kobiety nie mające prawa do aborcji właśnie dzięki nim zabijały swoje poczęte dzieci. Te przedmioty pojawiały się zatem bardzo często wśród protestujących. Do tego dochodził jeszcze bliżej niezidentyfikowany w Polsce, jednak stale przywoływany problem tzw. podziemia aborcyjnego. Według protestujących jest to zabieg niebezpieczny, gdyż nielegalny, co powinno skłonić rządzących do wprowadzenia aborcji nawet na życzenie. Jak mówiłam wcześniej, tutaj też już były zdania podzielone. Nie każdy tak radykalnie podchodził do tego tematu. Pewna prowokacja środowisk feministycznych rozegrała się również 3 kwietnia 2016 roku w Warszawie. Otóż tego dnia w kościołach w całym kraju miał być odczytywany list biskupów z prośbą do wiernych, by wsparli obronę życia. Kiedy miało miejsce już odczytanie tego w czasie ogłoszeń parafialnych, Kościół Świętej Anny zaczęła opuszczać grupa kobiet. Jak twierdziły, była to spontaniczna reakcja na usłyszany tekst. Tymczasem okazuje się, że cała akcja była planowana, istniała nawet jako wydarzenie na portalu Facebook, zaś świątynię opuściły kobiety, które zasadniczo w inne niedziele i święta w Eucharystii nie uczestniczyły. O ustawce świadczy również fakt, iż wydarzenie to było nagrywane przez przedstawicieli liberalnych mediów, którzy raczej do kościoła też często nie zaglądają, jeżeli nie mają ku temu jakiejś potrzeby zwęszenia sensacji. W omawianym wydarzeniu uczestniczyła działaczka feministyczna Anna Zawadzka. Kobieta zasłynęła przede wszystkim obecnością w programie redaktora Morozowskiego Tak jest na stacji TVN24. Jej interlokutorem był ksiądz Sowa, słynący ze stosunkowo tolerancyjnych wypowiedzi w stosunku do innych ludzi. Nie miał jednak zbyt wiele możliwości wyrażenia swojego zdania, ponieważ pani Zawadzka niemal co chwilę przerywała jego wypowiedzi. Wyznała również, że sama dokonała aborcji 6 stycznia, jednak nie podała żadnych innych informacji na ten temat. Istnieje ogromne prawdopodobieństwo, iż miała to być zwykła prowokacja, ponieważ Zawadzka deklaruje, że jest lesbijką, na dodatek w związku, stąd trudno, aby zdecydowała się na ciążę wyłącznie po to, żeby później ją usunąć. Zaś data pewnie też nie jest przypadkowa, wszak to uroczystość obchodzona przez katolików, która od stosunkowo niedługiego czasu stała się również państwowo dniem wolnym od pracy. Środowiska proaborcyjne ponownie mocno zareagowały, kiedy nie tak dawno na ekrany polskich kin miała wejść ekranizacja książki Abby Johnson Nieplanowane. Kobieta ta swego czasu robiła karierę w Planned Parenthood, amerykańskiej klinice aborcyjnej, największej w tym ogromnym kraju. Po kilku latach pracy, w tym także pełnieniu funkcji kierowniczej, zrezygnowała całkowicie ze wspierania aborcji, ponieważ pewnego razu asystowała przy niej i na ekranie USG zobaczyła, jak zabijane dziecko próbowało się bronić. Co ważne, ani książka autorki, ani film nie dokonuje otwartej krytyki kobiet poddających się aborcji. Nie próbuje ich oceniać, ani w żaden sposób stygmatyzować. Raczej wskazuje na potrzebę zrozumienia i pomocy wśród najbliższych, gdyż to często ich brak sprawia, że kobiety w trudnej sytuacji decydują się na zabicie swojego potomka. Feministki protestowały, by film nie ukazał się w polskich kinach. Jednym z najdziwniejszych postulatów był ten, aby nie mogły go obejrzeć dzieci, młodzież od 15 roku życia, gdyż takie były granice wiekowe. Jedynie dorośli. To ciekawe, że według nich dziecko w tym samym wieku może kupować środki poronne, uważając je za antykoncepcję awaryjną, zaś dowiedzieć się, czym jest aborcja i wyrobić sobie własne zdanie na jej temat, już nie. Tym, co mierzi środowiska proaborcyjne, jest nie tylko ich opinia głosząca, że tak naprawdę usuwany zarodek to nie człowiek, ewentualnie, że wolność matki jest ważniejsza od jakiegoś tam zarodka, ale także kwestia finansowa, która zostaje podniesiona w filmie. Abby Johnson uczciwie przyznaje, że na dokonywaniu aborcji można sporo zarobić, choć równocześnie nie stawia tezy, iż lekarze wykonują ją dla pieniędzy. Potwierdza to także prowokacja dziennikarska wykonana w 2015 roku.
Dziennikarz David Daleiden podszywał się pod pracownika firmy medycznej i dzwonił do pracowników Planned Parenthood w celu odkupienia organów dzieci po późnej aborcji. Takie działania są zasadniczo w Stanach nielegalne. Tymczasem polskie feministki uważają, że ich celem jest wyłącznie pomoc kobietom i przywrócenie wolności ich decydowania o sobie. Ciekawe jest także wybiórcze podejście do prawa o dyskusji o aborcji. Choć środowiska feministyczne i liberalne zasadniczo odwołują się do równości płci, tak w dyskusji zdają się często dezawuować rolę mężczyzn. Jeśli ktoś z panów uważa, że aborcja powinna być dostępna lub wspiera kobiety w jej dokonaniu, cieszy się szacunkiem i uznaniem. To ważne, że mężczyźni nas wspierają, brzmiała jedna z wypowiedzi na Czarnym Marszu. Tyle tylko, że jeśli któryś z panów uważa, że życiu należy się szacunek od poczęcia, prawo do wypowiedzi zdaje się być mu odbierane. To ciało kobiety i ona powinna decydować. Mężczyźni nie rodzą dzieci. No i tym podobne, taka narracja. Okazuje się zatem, że konkretna grupa społeczna o określonych poglądach jest jawnie dyskryminowana w swoich podstawowych prawach. Jedną z największych feministek w historii tego ruchu była Alice Paul. Sufrażystka uważała, że aborcja jest zabijaniem nienarodzonych kobiet oraz wykorzystywaniem kobiet i stanowi ona działanie na rzecz wygody mężczyzny. Współczesne, również polskie feministki powołują się często na to, ile ich poprzedniczki zapewniły dóbr kobietom i jest to fakt, z którym nie można polemizować. W końcu mamy dzisiaj szeroki dostęp do edukacji dla kobiet, głosowanie, no i mnóstwo innych praw. Niemniej warto by było, aby również w tak fundamentalnej kwestii jak prawo do życia powróciły do źródła. Dziękuję bardzo.